Witam serdecznie. Obiecałem kontynuację tego filmu w momencie, kiedy uda mi się poskładać ten silnik z powrotem do kupy. I no zobaczymy, czy jak będzie kręcił w tej chwili. Są ustawione zawory, jest nowy cylinder, nowy tłok, nowa głowica. Zawory są ustawione. Silnik jest zalany olejem. Także <laughs> no, spróbujemy. Muszę ustawić jakoś tą kamerę, bo nie za bardzo mam możliwość. Kurde, moment, chwilę. Dobra, widać coś, czy nie widać? Może widać. Próba generalna. Próbujemy. No dobra. Silnik kręci. Co było przyczyną takiego stanu rzeczy, nie mam bladego pojęcia. Silnik rozebrałem do ostatniej śruby tak naprawdę. Jedyną rzecz, jaką znalazłem nie tak, no tam był problem z wybierakiem od skrzyni. Nie powinno mieć to wpływu na to, w jaki sposób silnik kręci. Także też nie obwiniam tego, nie podaję tego jako przyczynę. Na tą chwilę mówię, po wymianie cylindra, głowicy, tłoka, ustawieniu zaworów, silnik wydaje się kręcić dobrze. Zobaczymy, co będzie po założeniu gaźnika i czy to odpali. Także to na tą chwilę byłoby wszystko.